Siema, z tej strony K P Enduro, ze mną jest mister Daniello i dzisiaj, słuchajcie, będzie nagrywana recenzja yy, Alfarada dwieście pięćdziesiąt oczywiście. Motory, które mamy, ja mam bynajmniej motor trzy cztery miesiące, a mister Daniello ma z pięć, pięć miesięcy, więc opowiemy wam co i jak tutaj w tym motorze śmiga. Dobra, więc Daniel opowie tutaj pierwszy o swoim. Więc możesz opowiadać, co tutaj było, co się działo, jakie są minusy, jakie są plusy.
Hmm. Co ja mogę powiedzieć? No, na, na pewno chwilowo jestem na awarii yy, zapalania na starter. Yy, na, przy, na przycisk.
No, no na starter, no.
Na przycisk, no dobra, niech będzie. Yy, ogólnie min, minusów nie, nie widzę, no, znaczy, no jedynie jeszcze to sprzęgło, które ciągle się, się samoluzuje.
No właśnie, wyskakuje bieg ciągle. To jest jedno.
Więcej minusów w sumie bym nie widział w nim.
W sumie to możemy, moi drodzy, zauważyć, że Daniel nie ma headbarów, a ja mam jeden. <laughs>
W związku z tym, że ja zdjąłem.
No co powiesz z zaponem C D I K, jak działa w tym motorze? W sensie, czy dobrze, czy, czy jest polecany?
<laughs> Jak na razie jeszcze mnie nie zawiódł.
Nie? C D I K nie? W sumie dobre, te C D I-ki są... Tak się reprezentuje tutaj Daniela.
Tak, taki ujebany, tak.
<laughs> Łańcuch, on ma jeszcze, no oryginalny. Zębatka też z tyłu. O kurwa, nie ruszyta złata, kurwa.
To.
Stoi, Ła-, łańcuch dobry jest.
O kurwa, czekaj. <laughs>
czterdzieści dwa, słuchajcie, zębata z tyłu u Daniela. I trzynastka z przodu.
A, o,
A co z tym bakiem powiedz, bo to jest najlepsza historia.
co, no jedyny, no trzeba uważać na bak, no bo wiadomo, śrubki jak się odkręca, to trzeba z, z, trzeba je dobrze odkręcić i sprawdzić, czy, jest, czy nie ma nie, niespodzianek w środku czasami.
Gdzie, gdzie, gdzie to było? Tutaj?
Tu.
O,
Tam jest nawet szare jeszcze.
tam, w tamtym miejscu, słuchajcie, był klejony.
Był klejony, bo, się, bo dziura była pod śrubką.
No właśnie, musicie uważać, jak odkręcacie te śrubki jebane, bo to kurwa...
Były paliwo.
Paliwa?
Paliwo.
Ale tak śmiga.
Przez dziurkę.
<laughs> To oceniasz ten motor
Tymi, jak na taką wadę to można powiedzieć dziewięć na dziesięć.
dziewięć na dziesięć? Taki w, w cenie osiem, osiem tysięcy to dobry, nie?
No to jest nawet, to i tak jest dobrze.
No, dwieście pięćdziesiąt, kurde. W motorze w sumie historia zaczęła się cztery miesiące temu, jak go kupiłem. E, jakie są wady tego motoru? Tak jak mówiliśmy, jest wybijający bieg. Najczęściej jest to od jedynki i dwójki, nie? Z dwójki najczęściej wypada właśnie ten bieg.
Tak.
I wtedy sprzęgło się, kurwa, rusza.
Ale z, z trójki też potrafi na się zluzować tota, totalnie.
Z trójki też. E,
Szczególnie pod gór, górki wjeżdżając.
no właśnie, szczególnie jak wjeżdżamy pod górki, tutaj na żwirowni aktualnie jesteśmy, to wybija się ta dwójka często i to jest minus trochę. E, w sumie minusem Powiem, jest przedni amor u mnie bynajmniej, bo on strasznie brzdęczy już. U mnie bynajmniej, nie? Ja nie mówię, że u ciebie, ale u mnie, kurwa, jest takie, jak jedziecie, to jest takie dżit, dżit amortyzatora. Ja wypierdolony już jest pewnie.
Olej, zobacz.
Po, po dziurach jeździmy. Ach, headbary, naprawdę one są takie twarde, że jak się wyjebaliśmy, to kurwa, no pękną za pierwszym razem.
W sumie wyjebaliśmy, one się obaliły po prostu.
No w sumie tak można powiedzieć. Ja jeszcze tego nawet...
<laughs> Bo do wyjebek to kurwa brakowało trochę.
Nie. E, zapłon C D I K, jeżeli mogę powiedzieć, to jest dobry zapłon. Szybko się w ogóle... <clears throat> No dobry zapłon, szybko się wkręca. I ja ogólnie muszę wam właśnie powiedzieć, widzę, że już tutaj Daniel zainteresowany. Daniel ma jeszcze oryginalną czterdziestkę dwa, ja mam czterdzieści cztery, przez co mój jest wolniejszy, a po prostu tam, no tyciek, tyciek mocniej kopie, nie? Przez co pod górki jeszcze dzisiaj nie próbowaliśmy, ale coś czuję, że będzie podjeżdżane. Jest bynajmniej dobry dzisiaj piasek i te w ogóle te sprawy. Więc tyle to z recenzji. Jeszcze wam do tego, do recenzji wrzucimy, wrzucimy filmik, jak będziemy tutaj jeździli jakieś.
Jeszcze te, te blaszki możesz powiedzieć, że się odkręcają, wiesz, które te na...
Aha, właśnie, <laughs> słuchajcie, bo zobaczcie, puśćcie u Daniela, jakie są śruby, to są ogólnie śruby oryginalne, nie?
Tak a propos. <laughs> Cały czas.
Te dwie. No właśnie, a teraz spójrzcie na mnie, tu już było, słuchajcie, majstrowane, tu są, słuchajcie, wkręcone jakieś inne dziesiątki czy tam ósemki i słuchajcie, no dycha.
Dycha, dycha.
I bo to się odkręciło podczas jazdy i odleciało gdzieś daleko, więc nie wiem, gdzie to nawet mam już, szczerze. Na to musicie uważać, to musicie dokręcać. I jeszcze chciałbym powiedzieć, że jeżeli chcecie go odpalać z kopki, to wam życzę powodzenia, <laughs> jedynie tyle, bo to jest...
Daniel coś o tym wie.
<laughs> Daniel coś o tym wie, to jest przejebane odpalanie go z kopki.
W razie czego można pytać. <laughs>
<laughs> Oj tak. Więc teraz wam pokażemy jeszcze jak jeździmy i mam nadzieję, że dobrze wyjdzie, więc... A trzyma ten klej na razie czyś?
No to suchutko jest, ty. Ja kurwa tam tak, czekaj, ja tyle odkroiłem, zanim jak to rozrobiłem, to tam, to tam miałem taką grubą tą. Ja to całe wepchnąłem, jeszcze śrubą dobiłem.
Ja pierdolę, ty.
No tam jest, ja wiem, tam jest teraz centymetr szpachli nałożony, tak można powiedzieć. Ty, no bo kurwa centymetrowa dziura jest.
Ja pierdolę. No ja się nie dziwię wcale, jak tam takie rzeczy się działy.
Ale kurwa nie cieknie w końcu!
<laughs> Ty dodałem może skok pierwszy.
Aha.
Po długim czasie, kurwa.
Tak, tak, kurwa, jak go odpalę.
Aha, to czekaj. W sumie, o właśnie. O, to jeszcze wam zaprezentuję, jak się go odpala na kopkę teraz niestety. Odpalił. Idzie jak burza. Wydaje mi się, że dobrze idzie.
A! Ale poleciał skubany. O, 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 o! <laughs> Skubaniec ty.
Ja jeszcze kurwa?
No właśnie, widziałem, widziałem.
Ja mam już kurwa stracha podjeżdżam.
E, tam dasz, tam da, tam normalnie idzie. No, byłby drugi raz wypadek.
No dlatego, że kurwa skręcam zaraz. Ale mi wybiło.
Jo? No i słuchajcie, a to jest to, o czym mówiłem, że się właśnie wybija bieg, nie? To strasznie denerwuje ogólnie. Wkurza to. No, wtedy jest kurwa ciężko podjechać. No nie, on wyjedzie sam przecież, no jak on stoi. Pierwszego odcinku! Ja pierdolę. Wy, wyszedł, dasz radę? O. Pokaż. Ja pierdolę, się wkopał.
Dlatego kurwa sobie zrobiło. No i kurwa tam.
Był czysty i... I nie jest czysty.
Nie.
Dobrze idzie. Nawet pod tamtą może. Jest piach, jest piach.
Nie.
A.
O kurwa, kurwa.
Teraz salto jemni.
Zarąbiście, ej! Ty, ładnie idzie teraz. Tutaj ładnie szedł.
Bo na pełnym!
A.
Bo nie było rezerwy.
No ja, to tak to ja. O. <laughs>
Bo rezerwy nie było. O, dobra, ja idę tam z nim.
Ja?
Jak są, jak są odpocznie.
No, weź go tam ładnie pogłaskaj, żeby sobie odpoczął. Weź mu, nie wiem, kołysankę zaśpiewaj. O, widzieliście, tak, tak się szanuje motor, tak troszeczkę pogłaskać, <laughs> klasnąć w ręce i zajarać sobie szluga. Czy nie?
No ja bez tego.
No, no to.
No ja. Mikrofon mi musiał wyłączyć oczywiście.
<laughs> O Jezu.
O kurwa. Kurwa, u.
<laughs> Bo byś tak ja wylądował. No też chcesz to zrobić.
Kurwa, takie przepaście są wszędzie.
Dawaj!
Ja pierdolę.
O! Żyjesz?
O, ja pierdolę.
Nie da rady! Jak się wyjebałem, ty.